Hejka dziewczyny, dzisiaj ruszamy z tematem plany mężczyzny wobec Ciebie. Sorry, muszę muzykę trochę w tle puścić, bo mam sąsiada, który mnie podsłuchuje. Nie dość, że jest głośny on non stop, to jeszcze mnie podsłuchuje. Dramat po prostu. Brr, aż mnie oczepuje, bo to taki człowiek. Ale dobra, ruszamy z tematem, co planuje mężczyzna, myśl o swoich mężczyznach. I zobaczmy, co planuje mężczyzna wobec Ciebie. Ojejku. Ale tu było jakieś zakończenie. Tu było jakieś zakończenie, dosyć drastyczne zakończenie. Mogło być, że któryś z Was zakończył tą relację. Poczekajcie, zaraz zobaczymy, kto. Kto, aż dwie karty takie same. Może obydwoje podjęliście decyzję o zakończeniu relacji. W każdym bądź razie mężczyzna nie odpuści. On, nie on. Jeszcze w listopadzie będzie zmiana. On tak jakby musi przejść głęboką transformację wewnętrzną, musi przejść to cierpienie i wy też, tak jakby musicie się tak jakby, musicie znaleźć inne drzwi, to znaczy inne odpowiedzi na zadane pytania i jego, i twoje. Czyli trzeba tutaj zmienić podejście jeden do drugiego. Taka awersja, jaka była przedtem, to ona nie mogła przetrwać. Tutaj było dużo ranienia, dużo takich trudnych momentów. Tutaj też było niezrozumienie na polu takim głębszym. Może mężczyzna albo wy potrzebujecie głębszych emocji, głębszych uczuć, głębszego zrozumienia, a tutaj było takie, wiecie, no lelum po lelum, mogły być jeszcze nałogi w tle i to też mogło w jakiś sposób wpłynąć na tą relację, ale mężczyzna planuje, że on nie odpuści, on jest uzależniony od Was, on jest po prostu, on bez Was tak jakby nie żył. On tak się czuje. Ja jestem martwy, oczywiście w cudzysłowie, ja jestem martwy bez niej. Ja muszę coś zrobić, ja muszę zacząć jeszcze raz.
Ja muszę tutaj kroki podjąć i odezwać się do niej, albo jeżeli <clears throat> kontakt jest, może jest kontakt mały, ale ten kontakt będzie szedł w kierunku takiego dynamicznego kontaktu. Tutaj perspektywa się zmieni i rozpoczniecie na nowo drogę relacji i ta nowa droga, ta nowa ścieżka, która tu jest pokazana, którą on planuje, ona będzie o wiele lepsza niż tamta. Tutaj z lekkością trzeba wejść w tą relację. Tutaj trzeba granice, utworzyć granice, chronić swoje emocje, chronić też swoje tak jakby bezpieczeństwo. Tutaj jest pokazane, że zostałyście w jakiś sposób w tej relacji zostałyście w jakiś sposób poturbowane, to jest pokazane. <clears throat> Przepraszam. I ten mężczyzna wie, co zrobił. On planuje na nowo, z takim mega entuzjazmem chce wkroczyć powrotem do waszego życia. W listopadzie wydaje mi się, znaczy tak karty pokazują, że ta relacja ma szansę odbudowy i naprawy. Takie są jego plany. On nie chce, to zakończenie widocznie było potrzebne. Już Wam powiedziałam tutaj, tak? <clears throat> Przepraszam, to zakończenie było potrzebne po to, żeby pewne tutaj dialogi, pewne zrozumienie potrzeb drugiej osoby i granice zostało jasne, bo one nie były jasne. Tutaj ta relacja, niestety, ona będzie dalej pod kontrolą tego mężczyzny. On będzie bardzo uzależniony od Was. Może Was to bardzo męczyć, więc nad tą sytuacją też w jakiś sposób trzeba by było popracować. Zobaczmy dalej, co mężczyzna planuje. Mężczyzna, co planuje wobec Ciebie? Mężczyzna, co planuje? Mężczyzna. Mężczyzna. No, było pokazane, że też niektórzy z mężczyzn uciekli jak tchórze dla swojej wygody. Nie chcieli w jakiś sposób, nie chcieli relacji, nie chcieli. Ale zobaczmy, co mężczyzna planuje wobec Ciebie. Mężczyzna co planuje?
Bo tutaj, bo może być, tu jest pokazane, że opór był z Waszej strony jakiś. I on teraz nie wie, co on ma zrobić, bo tak było takie niewspółmierne. Raz pokazywałyście, że chciałybyście, potem, że nie chcecie, potem, że nie wiecie. I mężczyzna teraz już nie wie w końcu, co myśleć. Tu może być tak, że mężczyzna przyjdzie z ofertą, z propozycją, tylko Wy będziecie się zastanawiały, czy przyjąć tą propozycję. Co jeszcze mężczyzna planuje? Planuje. Jeżeli jest brak kontaktu, to mężczyzna planuje w jakiś sposób się tutaj odezwać, bo ja widziałam, że tam jest zakończenie było, tylko że on nie przyjdzie z taką spokojną energią, tylko raczej burzliwą. Co mężczyzna jeszcze planuje? On chciałby zatrzymać Was przy sobie, ale też jest pokazane, żebyście to Wy pokonały problemy tej relacji. On tak jakby się nie chce wysilać za bardzo, tylko jakby, że w Was jest taka moc i siła, że Wy możecie pokonać to, co było trudne, te nieporozumienia, te niedogadania, te nieścisłości. To on ma nadzieję, że z Waszej strony będzie naprawa. Jesteście dla niego niesamowicie silną kobietą, tylko on nie może Was zrozumieć, bo tu są takie dwie energie. Energia nie taka przyziemna, a Wy jesteście taką energią lekką i kobietą, która jest silna, tak? Mężczyzna nie jest taki silny jak Wy, więc tutaj mogą się tak trochę te energie ścierać, ponieważ każdy jakby jest w tej innej energii, tak? I trudno się tu tak synchronizować. Ale mężczyzna planuje tutaj kontakt, planuje jeszcze raz spróbować, a jeżeli relacja trwa, to on będzie chciał zrzucić na Was jakąś odpowiedzialność, zrzucić na Was pokonanie przeszkód w tej relacji. To jest przede wszystkim tu pokazane.
Czyli podsumowując to, macie szansę na nowy początek albo na zbudowanie czegoś, co idzie w konkrety i stabilność, w stabilizację. Tak, nowy początek. On będzie chciał potem później, już będzie chciał pracować nad tą relacją, bo on będzie widział, że tak, że jest kimś ważnym dla Was.